Cześć, witam Was jeszcze raz na moim kanale. Ciąg dalszy Passata Passerati B5. Wcześniej zrobiliśmy hamulce tylne, tarcze, klocki, zaciski. Pokazałem Wam, jak wymienić te elementy, na co zwrócić uwagę. Dzisiaj bierzemy się za co? Za końcówki drążków kierowniczych. Lewa, prawa strona. Więc tak, jak tutaj widzimy, no co, no będziemy musieli odkręcić w zasadzie dwie śrubki, popuścić kontrę, no i spróbować wykręcić końcówkę z drążka. Miejmy nadzieję, że nie będzie zapieczona i będzie chciała współpracować. Więc tak, jak tutaj widać, śruba no, będzie raczej słabo współpracowała, bo jest skorodowana. Nie będzie chciała wychodzić po dobroci, na pewno trzeba będzie ją stuknąć młotkiem. Tak, tu jest druga śrubka na klucz, to jest na klucz 16. Z drugiej strony u góry to jest na klucz 13, krótka śrubka dociągająca tutaj sworzeń końcówki drążka. Te dwie śruby trzeba będzie wykręcić. <clears throat> I co jeszcze? No i tutaj mamy w głębi kontrę. Tu jest kontra końcówki drążka. Klucz 22, tutaj klucz 18, zaraz to oczyścimy, będzie to wszystko widać, będzie to widać dokładniej. No i co? No to z reguły bardzo, bardzo mocno się zapieka, czasami trzeba grzać palnikiem, więc często gdzieś potrafi ta wtedy osłona dostać, że tak powiem, rykoszetem. Potrafi gdzieś się przytopić i czasami wymaga wymiany. No zobaczymy, mam nadzieję, że tutaj takich przygód nie będziemy mieli, że pójdzie to w miarę jakoś sprawnie, chociaż mówię, patrząc po tym, jak to wygląda, no to może nie być za ciekawie. Pamiętajcie o jednej rzeczy, przy okazji jak już macie zdjęte koło, jak sobie sami coś grzebiecie przy aucie w garażu, zwróćcie sobie zawsze uwagę na inne elementy, powiedzmy tutaj gdzieś tam podwozia, zawieszenia. Tutaj jak tutaj widać, no gdzieś tam delikatnie gdzieś powiedzmy są popękane tuleje wahaczy, jedna, druga. No teoretycznie na razie się przejechałem tym autem, gdzieś tam się to jakoś tam specjalnie nie odzywa, ale za jakiś czas no to na pewno gdzieś będzie do wymiany. Zwróćcie sobie też uwagę gdzieś na osłony przegubów, czy gdzieś nie są popękane zewnętrzne, wewnętrzne, to tam jeszcze trzeba troszeczkę zanurkować w dół. Oczywiście zwróćcie sobie uwagę na grubość klocków, jak wyglądają tarcze, czy gdzieś tutaj już nie ma rantu. Tu akurat to wszystko w miarę spoko wygląda. No, wymagałoby gdzieś tam wyczyszczenia, przesmarowania, zrobienia takiego serwisu, ale to nie dzisiaj o tym. Oczywiście standardowo przewody hamulcowe obowiązkowo trzeba sprawdzić, tutaj szczególnie pod tą gumką ochronną, Czy po prostu nie są spękane. No i tu one z reguły pękają gdzieś tutaj przy samym okuciu, z tej strony i z tej. No i czy nie są gdzieś poprzecierane. Także no to są bardzo istotne sprawy, kwestia bezpieczeństwa. No oczywiście na sprężyny, gdzieś sprężyna nie ma, gdzieś nie ma ukruszonego, pękniętego zwoju, czy gdzieś osłony amortyzatora, czy nie są gdzieś, są gdzieś tu są akurat plastikowe, to one w zasadzie są praktycznie niezniszczalne, ale często odboje potrafią parcieć. No i wtedy ta osłona gdzieś tam opada na dół. Warunki atmosferyczne, po co ma sztyca amortyzatora nam korodować. Łączniki stabilizatora, czy gdzieś tam już guma nie wychodzi. Oczywiście takie dokładne sprawdzenie zawieszenia, no to albo stacja diagnostyczna, albo do mechanika, no chyba że gdzieś macie, potraficie we własnym zakresie. O tym gdzieś tam kiedyś nakręcimy może inny film. Dobra, to ja tu się zabieram za przygotowania do roboty i zaraz będziemy działać dalej. No to dobra, zaczynamy. Najpierw sobie oczyścimy to wszystko z tego całego syfu rdzy, żeby odsłonić tak tutaj gwinty pod nakrętką. Tutaj sobie wszystko ładnie oczyścimy. No i tutaj, co też ważne, kontra. Kontra na klucz 22 i blokada tutaj drążka, żebyśmy sobie mogli zablokować na klucz 18. Kontra pewnie pójdzie, ale teraz kwestia jest teraz tylko tego, czy końcówka będzie się obracać względem drążka. Miejmy nadzieję, że tak. Dobra, zobaczymy, czy nam tutaj pójdzie ta kontra. No tak, więc tak, klucz 18, 19, 18 na drążek i 22 na kontrę. Trochę ciasno, tu jest niewygodnie. Później jak się ustawia zbieżność, geometrię, to jest też trochę lipa, bo jest ciasno strasznie. Ten drążek przekładnia ogólnie jest u góry, więc trochę niewygodnie. Dobra, spróbujemy. O, coś tu poszło. Dobra, poszło. Teraz módlmy się, żeby końcówka się obracała na drążku, w drążku. O, chyba nie będzie tak różowo. Chyba nie będzie tak różowo. No, widzimy, że tutaj chodzi, ale... Tu ogólnie śrubunek końcówki drążka kierowniczego jest zatopiony w gumie w końcówce, więc on też jest taki powiedzmy elastyczny.
No ale widać, że jednak chyba trzeba będzie palniczka użyć. Dobra, zaraz do tego dojdziemy. Warto jest oczywiście gdzieś tam sobie zlać jakimś penetratorkiem, jakimś odrdzewiaczem, ale tutaj się akurat nie łudźmy, że to nam coś tutaj pomoże w tym wypadku. Gdzieś tam sobie lekko tutaj pryśniemy. Dobra, na razie się zajmiemy się tą końcówkę, sobie poluzujemy. Ja tu się nie będę bawił, tylko sobie ją strzelę z pistoletu. Klucz 16. I poszedł. Z drugiej strony na tą śrubę nie musimy zakładać żadnego klucza, bo tam jest takie specjalne wycięcie. Zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę. Tu sobie zawsze możemy gdzieś tam trochę prysnąć. Pyk, pyk. Dobra. I tą trzynasteczkę sobie od góry tutaj odkręcamy. O. To już idzie palcami. Ok. I tu z góry jeszcze możemy sobie trochę sobie dolać odrdzewiacza. Dobra. Spróbujemy teraz to za pomocą czujnika. Za pomocą czujnika kinetycznego tą śrubkę wyciągnąć. No, widać, że jest troszeczkę przypieczona, więc tak jak myślałem, nie będzie tak prosto, no ale cóż. No i poszła, dobra, już się ruszyła. I tak sobie tą śrubkę damy nową. Nie chciałem bić od razu bezpośrednio tutaj w śrubę młotkiem, bo jak zaklepiemy, zrobimy takiego grzybka, materiał się wiadomo przy uderzaniu się troszeczkę rozszerza, no to wtedy nam nie wyjdzie tutaj przez ten otwór ta śruba, no bo tu się zrobi nam grzybek, rozszerzy się i będzie problem. Wtedy trzeba będzie dużo albo to ściąć flexem i wybijać dalej przecinakiem, a tak to jak damy powiedzmy sam środek, to nie ma takiego problemu. O, widzicie, wyszło. Ja zaraz wam pokażę, o, jak wygląda ta śruba. Ta śruba wygląda w ten sposób. W zwrotnicy tutaj z tyłu jest takie wycięcie, specjalne takie jakby wyfrezowanie i ona, śruba się tym, tą tutaj płaszczyzną zapiera i ona dlatego nam się nie obraca, dlatego ona zawsze musi być włożona od tamtej strony. No, że śrubka widać, no, troszkę zaszła korozją. Teoretycznie można by ją wykorzystać jeszcze raz, ale mam nowe, więc dam nową śrubkę.
Z drugiej strony to samo. No i teraz tak, tutaj teoretycznie już moglibyśmy wyciągnąć tą końcówkę, ale tak będziemy musieli ją wsadzić z powrotem z tym drążkiem, bo usztywni nam to końcówkę przy wyciąganiu, przy odkręcaniu z drążka. Tu sobie przecinaczkiem lekko rozczapieżamy to miejsce, gdzie jest śruba ściska to gniazdo, w którym jest umieszczona końcówka. No, widzicie, końcówka już nam wychodzi, ale nie wyciągamy jej do końca. Teraz, bo póki mamy ją włożoną, to nam lepiej tutaj to, powiedzmy, wszystko stabilizuje, żebyśmy mogli się pobawić z odkręceniem końcówki z drążka. Także dobra, ja sobie przygotuję chyba palnik. Podgrzejemy to trochę, no i zobaczymy, co się będzie działo. Kurczę, mam nadzieję, że się osłona nie swajczy, nie stopi, bo będzie trzeba zasuwać do hurtowni po nową. Dobra, zobaczymy. Dobra, wiecie co? Chyba jesteśmy szczęściarzami, bo tu poza kamerą już w sumie brałem się zapalnik, ale mówię, a spróbuję jeszcze raz, dołożę trochę więcej siły, kamerkę sobie odstawiłem, żeby mieć więcej miejsca. I wiecie co? Poszedł ten drążek. Końcówka się ruszyła, o widzicie? Ciężko, bo ciężko, ale idzie, o, poszło. Tam jeszcze podlałem trochę jeszcze odrdzewiaczem, no i to trochę nam to roboty zaoszczędzi. No, widzicie, teraz jeszcze musimy końcóweczkę tutaj pod... No i dobra, i teraz jedna ważna sprawa. Znaczy, no wam to trochę ułatwi może sprawę, bo tak, ja zawsze robię tak, że wymieniam końcówki czy drążki, liczę sobie ilość obrotów, no bo końcówka jest wkręcana w drążek lub na drążek, to w zależności od konstrukcji. Liczę sobie w każdym bądź razie ilość obrotów. No tu sobie muszę skontrować i sobie liczę ilość obrotów, nie? 1, 2, 3, 21, 22, 23, 23 obroty. Sobie zapisujemy dziś te obroty, ja sobie z reguły gdzieś 23. 23 obroty i tyle obrotów zawsze sobie wkręcajcie nową część, czyli w tym momencie, w tym wypadku końcówkę. 23 obroty, wtedy macie taką pewność, że kierownica, jak poskładacie wszystko, wyjedziecie, kierownica nie będzie stała tak czy tak, bo tutaj wam się rozjedzie, jak powiedzmy wykręcacie na pałę, nie pamiętacie, wkręcacie na pałę.
Jeżeli wykręcicie jakąś ilość obrotów, tyle samo obrotów wkręcie tą końcówkę, w tym wypadku 23, wtedy macie pewność, że kierownica raczej będzie, znaczy prosta będzie na pewno, minimalnie, może delikatnie gdzieś, powiedzmy gdzieś odbiegać tam tyle, co ile nawet niezauważalnie, ale co jest najważniejsze, po każdej ingerencji praktycznie w zawieszenie, a już obowiązkowo w układ kierowniczy, należy się udać na ustawienie zbieżności, szczególnie rzecz biorąc geometrii kół. Jest to bardzo istotne. Ja wiele lat pracując w serwisie ustawiając zbieżność, no, w setkach aut, można powiedzieć, ogólnie geometrię ustawiając, zauważyłem jedną rzecz, że mimo tego, że powiedzmy jak są przyrządy założone do ustawienia geometrii na kołach i teraz tak, ustawiamy sobie, wiadomo, że no zbieżność się ustawia kręcąc drążkiem kierowniczym, no wtedy nam się wydłuża lub wykróca ta oś układu kierowniczego. I co? Nawet ustawimy sobie, będziemy mieli na przyrządach, że będzie idealnie powiedzmy w punkt na odczytach, że jest ustawione idealnie prosto. W momencie dokręcenia kontry, która jest tutaj w tym wypadku na końcówce, w większości aut jest na drążku, jest inna konstrukcja, z reguły jest odwrotnie, że gwint jest, znaczy otwór z gwintem jest w końcówce, a sam powiedzmy śrubunek jest na drążku kierowniczym, wtedy kontra jest na drążku. Przepraszam. To aha, telefon mnie wybił z rytmu. I wtedy dokręcając nawet, wystarczy, że będzie ustawiony idealnie i w momencie dokręcania śruby kontrującej, żeby nam się nie obracało, no bo po to ona jest, takie ma zadanie, żeby nam tutaj nie latało, żeby to ustabilizować końcówkę względem drążka. Przy dokręcaniu samej kontry potrafi się zmienić zbieżność, dlatego to jest bardzo istotne, że mimo tego nawet, że my tyle samo obrotów kręcimy, mówię, nowa końcówka może być minimalnie się różnić, delikatnie, milimetr dwa długością, drążek może się troszeczkę różnić, no to są wiadomo, one są znormalizowane, ale gdzieś tam jakieś minimalne, gdzieś tam odchyłki mogą być, dlatego to jest bardzo istotne, że zawsze trzeba podjechać na ustawienie zbieżności, ogólnie sprawdzenie geometrii. No więc dobra, przystępujemy do montażu nowej końcówki. Tu mamy nową końcóweczkę. Rozpakowujemy. I teraz tak, słuchajcie, ja zawsze robię tak, że cokolwiek robię w zawieszeniu, wszystkie jakieś gwinty smaruję sobie smarem, to jest smar do łożysk EUT43. Wtedy mam pewność, że wszystko po sobie odkręcę, chociażby nawet to jeździło, nie wiem, 2-3 lata. Ja wiem, że zawsze to po sobie, po swojej robocie zawsze odkręcę. No i zawsze smaruję sobie, jadę sobie gwinty smarem.
Jadę gwinty smarem, no i wkręcamy. Liczymy obroty. Podkładka tu spadła. Dobra. Czekajcie, muszę załapać. No, co się dzieje? Okej, dobra, załapało. Czyli tak, raz, dwa, trzy, 21, 22 i 23. Czyli tyle obrotów, ile wykręciliśmy. Teraz tak. Tutaj mamy wejście od góry na imbus. <clears throat> Zaraz wam powiem, do czego to służy. Zaraz wam powiem, do czego to służy. Jest imbus bodajże dziesiątka. Tak, dziesiątka. I zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Ja teraz pokażę tutaj na drugiej końcówce, że końcówka ma tu takie wyfrezowanie na sworzniu. Jest to, słuchajcie, po to, aby nam się tutaj ładnie zakleszczyła, powiedzmy, końcówka w swoim tutaj gnieździe. Tu przychodzi śruba w ten sposób, nie? Także musimy sobie odwrócić ten sworzeń do strony śruby, no bo inaczej nie włożymy śruby, bo jak nie trafimy wyfrezowaniem. Ja również dodatkowo sobie również smaruję troszeczkę, tutaj daję smaru na ten sworzeń, żeby nam to wszystko tu ładniej weszło. Później oczywiście też możemy sobie, jeżeli idealnie nie trafimy tym wyfrezowaniem, to możemy sobie również już na aucie też obrócić tutaj, założyć sobie ten imbus i sobie również tutaj tym wyfrezowaniem tutaj posterować. W moim wypadku będzie tak dobrze. Śrubkę tą oczywiście też smaruję. Zawsze teraz miałem wam pokazać śrubę. Nowa śruba, o, to jest nowa, starą wyrzucamy. Założymy nową, no i wiadomo, od tej strony ją wkładamy. Od tej strony nowa nakręteczka. <clears throat> Tą od góry śrubkę sobie zostawiam starą, ona jest dobra. Zresztą nie mam w tym momencie drugiej na zmianę. I sobie zawsze dokręcam tutaj, dociągam sobie maksymalnie tą górę, żeby ta końcóweczka, zobaczcie, ona teraz nam wchodzi, ją wciąga ją teraz. Ona tam sobie dojdzie do pewnego momentu, do takiego tutaj takiego kołnierza. <clears throat> Dociągamy.
Tu nie trzeba nie wiadomo jak mocno się nad tą śrubką tam doktoryzować. I strzelamy, ja sobie z pneumata strzelam, dokręcamy sobie tą śrubę tutaj nakrętkę. Oczywiście wszystko, jeżeli nawet macie pistolet elektryczny, pneumatyczny, cokolwiek dokręcacie nim, zawsze sprawdzajcie ręcznie dokręcenie. O, to różnie bywa, dla pewności. No, tutaj jest ok. I teraz tak, musicie pamiętać o tym, żeby zakontrować tutaj, o, zakontrować kontrę, dokręcić kontrę. Tylko pamiętajcie o jednej <laughs> ważnej rzeczy, bo dla Was to może nie być tak istotne, ale dla kogoś, kto będzie ustawiał, to później zbieżność, to albo będzie na Was klął, albo nie. Zobaczcie. Dokręcamy kontrę i pamiętajcie, nie wieszajcie się tutaj na kluczu, dokręćcie to z czuciem, nie za lekko, no w miarę mocno, ale nie wieszajcie się na kluczu, bo później przyjeżdża takie auto na ustawienie geometrii, mechanik próbuje to odkręcić i nie da rady, bo jakiś sinoręki tak się uwiesił na kluczu, że po prostu tak dowalił, że nie idzie tego odkręcić, trzeba albo koło ściągać i się z tym pałować, nie? No ja tu zawsze ten gwint sobie mimo wszystko zawsze tutaj zabezpieczam jeszcze <clears throat> smarem. To zawsze, no widzicie, zawsze się osadza korozja. Ja mam pewność, mówię, zawsze po swojej robocie, że zawsze każdą śrubę odkręcę. Jaka by to śruba nie była. No i dobra, no i co? No i tutaj w sumie już mamy końcówkę wymienioną. Z drugiej strony zrobimy to samo. A klientowi oczywiście trzeba zaznaczyć, że musi jechać na ustawienie zbieżności, prawda? No i na tym to wszystko, na tym polega cała to. No prosta sprawa, no jeżeli pójdzie nam tutaj, odkręci się normalnie końcówka z drążkiem, nie trzeba grzać palnikiem czy indukcją, <clears throat> no to jest super, nie? No to wtedy jesteśmy w stanie sami to zrobić, nie? Bez problemu. No, tylko mówię, trzeba pamiętać o tym, żeby po całej operacji ustawić zbieżność. Trzeba pamiętać, żeby tyle obrotów, ile wykręcimy końcówkę, tyle samo wkręcić. Wtedy już mamy pewność, że kierownica jest w miarę prosto, <clears throat> że nie będzie nam, zanim dojedziemy na ustawienie zbieżności, że na każdym najmniejszym zakręcie będą nam piszczeć opony i będzie nas znosić. No to w sumie tyle. Dzięki.